pytanie. Skoro mamy obecnie pandemię tej choroby na K, nie chcę mówić jakiej, bo boję się, że zanim zdążycie obejrzeć całe to story, to już dostanę bana. Skoro mamy pandemię tej choroby, to jakim prawem na sześć tygodni przed wybuchem tej pandemii, na sześć tygodni przed, w Nowym Jorku, uwaga, miał miejsce event dwieście jeden. To jest, moi drodzy, tutaj, żeby nie było szerzej teorie spiskowe, tutaj macie oficjalną stronę tego eventu. To było spotkanie w Nowym Jorku Billa Gatesa, ludzi z W H O, yy, którzy spotkali się, żeby podebatować. To na YouTubie macie skrót z tego wydarzenia. No, komentarzy już niestety nie ma, bo ludzie się zorientowali, że to było przed wybuchem pandemii. I tutaj sobie ludzie, ci, ci bardzo wysoko postawieni oficjele z W H O, Bill Gates i reszta, robili sobie symulację, co by, w jakich krajach by się rozwinęła pandemia, gdyby wybuchła nagle taka dziwna choroba na K, która się nazywa dziwnym trafem tak samo jak ta, która właśnie wybuchła. Państwo się tutaj zastanawiali jeszcze, jak kontrolować media, jak kontrolować informacje, które idą do społeczeństwa na temat tej choroby, jak ona się będzie rozprzestrzeniać, jak szybko, w jaki sposób i tak dalej. O, tu macie o mediach. Jak kontrolować ludzi, którzy, jak usuwać i blokować ludzi, którzy będą oficjalnie mówili o tej chorobie, że jest troszkę inaczej. I zastanawiali się też nad tym, co zrobić z ludźmi, którzy nie będą chcieli potem na tę chorobę się szczepić. Teraz uwaga, no przecież totalnym przypadkiem jest, że uczestniczył tam na sześć tygodni przed wybuchem pandemii w Chinach, kiedy jeszcze w ogóle na świecie tego, tego tematu nie było, nie istniał. Tam uczestniczył pan Bill Gates, którego firma zajmuje się szczepionkami. No ciekawe, no ciekawe. Ale ja oczywiście podkreślam, że to na sto procent jest po prostu zwykły przypadek. Że takie rzeczy się normalnie zdarzają. Ale co ciekawe, w tej rozmowie ten pan, który robi szczepionki, mówi, że najważniejsze dla niego jest to, żeby wszyscy ludzie teraz mieli szczepienie, żeby zrobili sobie to szczepienie, jak już będzie dostępna ta szczepionka, no i żeby mieli certyfikat tego szczepienia, a ci, którzy nie będą się, chcieli się szczepić, nie będą mogli prowadzić na przykład samochodu, nie będą mogli wchodzić do miejsc publicznych, podróżować i tak dalej, i tak dalej, pracować, no do tego to wszystko prowadzi. No ale to na pewno, <clears throat> no przecież to na pewno jest kolejny przypadek, tak? To jest na pewno kolejny przypadek. I teraz, w dużym skrócie, żeby was nie zanudzać, kto chce, znajdzie sobie informacje na ten temat na własną rękę. Yy, oczywiście podaję to jako ciekawostkę, tak, bo to jest bardzo ciekawe. Pan od szczepionek współpracuje ściśle z W H O, czyli Światową Organizacją Zdrowia, yy, no bo w końcu byli razem też na tym spotkaniu, na tym evencie dwieście jeden, gdzie robili symulację pandemii i tak dalej. Yy, zastanawiali się, co potem zrobić, jakby się tak wydarzyło. Yy, natomiast W H O, czyli Światowa Organizacja Zdrowia, sponsorowana jest częściowo przez sektor prywatny, czyli przez między innymi wielkie koncerny farmaceutyczne, które produkują leki. Tak to niestety wygląda. I teraz sytuacja wygląda następująco. W H O zmieniła definicję pandemii. Pandemią już nie jest choroba, która zabija tysiące ludzi na wielkim obszarze, tylko to jest po prostu choroba, która szybko się rozprzestrzenia. Czyli w zasadzie mamy teraz pandemię przeziębienia, kichania, bólu lewego nadgarstka, bólu dupy w internecie, bólu zęba. No bo tak wygląda w tym momencie definicja pandemii. A po co ta definicja została zmieniona? Po to, żeby dało się pod to podciągnąć więcej chorób i na każdą z chorób, która będzie już osiągała miano pandemii, według W H O oczywiście, czyli oni o tym decydują, która ma takie miano, a które nie, która nie ma, będzie można zrobić szczepionkę dużo szybciej niż zwykle. Ta szczepionka nie będzie musiała przechodzić wszystkich testów. Czyli ktoś powie, że ma tam jakieś tam podstawowe testy, nie wiadomo ile będzie miała skutków ubocznych, bo to dopiero pewnie wyjdzie w czasie, ale będzie można ją szybko wprowadzić, żeby oczywiście, uwaga, ratować ludzi. Czyli w zasadzie będzie można robić szczepionki pod wszystko, co podciągnie W H O pod pandemię. No zastanówmy się, kto na tym zarobi. No kto, ciekawe. I oczywiście to wszystko jest jedną wielką ciekawostką. Być może jest to prawdą, być może nie. Każdy ma swój rozum i niech myśli. Ja natomiast na przykład uważam, że to wszystko jest na pewno totalny przypadek. Ale chyba ktoś tu właśnie rozkminił, że chytreliski chcą na nas zarobić, no. Informacja jest, moi drodzy, dokładnie z, z godziny jedenastej, czyli w zasadzie dzisiaj już wszystkie portale o tym piszą. Nagle dziwnym trafem Donald Trump wstrzymuje finansowanie W H O. No pan od szczepionek to komentuje, że oczywiście świat potrzebuje W H O. Pan od szczepionek się zagotował. Nie wiadomo dlaczego. No być może świat potrzebuje W H O, być może nie, nie wiem. Natomiast co powiedział pan prezydent Stanów Zjednoczonych? Mamy obowiązek wymagać od W H O pełnej odpowiedzialności za zajęcie się epidemią. I na koniec, świat otrzymał wiele fałszywych informacji na temat przenoszenia i umieralności z powodu koronawirusa. W ramach ciekawostki teraz wrzucę wam kilka screenów z oficjalnego profilu tego pana od szczepionek, co ma imię na B. Jak całe Stany go jadą, tam jadą z nim do oporu. Yy, tam osoba, która się tym zajmuje, chyba nie nadąża usuwać komentarzy. No nie wiem dlaczego, ale coś mu ludzie nie ufają. A na koniec oficjalnie oświadczam, że nie zamierzam popełniać samobójstwa, jest mi całkiem dobrze, nigdzie nie będę wyjeżdżał, ale gdyby mi się coś na przykład stało, albo gdybym gdzieś zniknął, to wierzcie mi, że było mi bardzo miło spędzić z wami ostatnie lata.